Witam Was serdecznie. Wybraliśmy się z kuzynem. Dwie godziny drogi z Jakartę, żeby dojechać do takiego wielkiego, wielkiej, wielkiej galerii. Czyli galerii część druga. No, muszę tu uważać, żeby mnie nie naciapnęli samochodem. Na jakieś jedzenie mnie tu przywieźli, ale ja i moje jedzenie to wiecie, no. Zobaczymy, zobaczymy co tu jest. No parking to jest no masakrycznie wielki, nie? Tu można jeździć w koło po tych parkingach i można się pogubić. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to wam nagram. Pizza, o, może pizzę dzisiaj sobie dziabnę. Jakieś widzę, że są inne narodowości. Okej. Idziemy zobaczyć, co tam będzie ciekawego. Rameny różnego rodzaju kalibru. To jest Cooking Food Indonesia Heritage. Culinary. Indonezyjskie jedzonko jest dobre, jakby nie patrzył. No i tu jest tak, jedna aleja. Jedna aleja, taka duża. Tam jeszcze też jest jakiś parking coś. No i tutaj takie jadłodajnie wszędzie. Sklepy pizzy oczywiście, jadłodajnie. Te galerie są wszędzie takie same. Praktycznie niczym się nie różnią. Tylko że jesteśmy dwie godziny drogi od, od domu. Bez sensu, tak? I tu jest wiele więcej ludzi, nie? Widzicie, to Solaria jest u nas na dole, tam co w tej piwnicy, co kupuję. Jakaś muza muszę kończyć. Zobaczcie, co znalazłem. Marks and Spencer London. Proszę bardzo. W Indonezji. Ikea, Marks and Spencer, Texas Barbecue Bar, a my szukamy Korean Grill Bar. Czy coś takiego. Serving good. Sepeda. Here, every day here. Serving here.
Stick stick.
Tak. Jest tutaj tego wszystkiego, ale to coś, co mi się wydaje, że jest mało ludzi, jest tak czy inaczej. Tutaj przyjeżdżają taksówki, on, ludzie wyskakują i szukają parkingu. Tam jest takie osiedle. No to osiedle no, zazwyczaj takie, że ludzie z osiedla nie przychodzą tutaj, tylko chodzą, chodzą, szukają tańszego jedzenia gdzieś po kątach.
Gdzieś po kątach. No i tutaj jest francuska, francuska piekarnia. No ale te piekarnie to są takie same jak, jak tutaj, czyli pieczywo jest na tutejszą modłę, słodzone i słodkie. Nie wiem, gdzieś się pogubiliśmy. Coś czegoś szukamy, nie, nie wiem czego szukamy. Koreański, koreańskie, o widzicie, Paryż pakiet. Ha? Kasi? Mają takie francuskie, francuskie specjały. Powiem wam, że ja nawet nie jadłem. Almond, a almond croissant to jadłem. Almond croissant to też jadłem, czekoladowe. No to croissanty to wszelkiego rodzaju. Takie jadłem. Croissanty. He?
They have it frozen. You want it?
Frozen what?
The sourdough.
Sourdough bread?
Huh.
Yeah.
Native.
Załatwiłem sobie Załatwiłem sobie mrożony sourdough bread. Gościu powiedział, że mają. Widocznie im nie schodził i zamrozili. A tak ja. No, dwa takie chlebki sobie zamówię i, i and this one, baby. And this one? For breakfast tomorrow. I, tak, i taką bułę for breakfast.
Satu itu, satu ini.
No, takie macie francuskie ciasta. Ładnie, nie? Torciki. Oho, ho. No widzicie, załatwiliśmy bread. Będę miał bread, chleb. Załatwiliśmy chlebik. A że takie zawijańce czekoladowe. Buły takie jak z... No jest, no normalnie no, człowiek by to zeżarł, te croissanty takie ładne. Wszystko by zeżarł. Ale jak tak sobie policzy, ile to kalorii wszystkiego, no to to człowiek sobie na starość wszystkiego musi odmawiać. Nie, okej, tak idą. Takie rolady. O, tu by tak skubnął łapę włożył i zeżarł, nie? No, no i tak jak Mark Spencer gdzieś tu jest u góry, bo to, bo to jest Mark Spencer, a tam góry są gdzieś tam u góry. Powiem wam, powiem wam tak. Idę do tej grillowej chińskiej, nie, koreańskiej restauracji, ale restauracje tutaj nie mają kibla. Nie mają kibla, ale zaczęło padać. Nie mają kibla i teraz jak chcesz iść do kibla, tutaj są publiczne kible i musisz iść do publicznego, publicznego kibla, czyli z jednego końca musisz pędzić na drugi koniec. Na drugi koniec, o tutaj coś takiego fajnego, buły. Na drugi koniec musisz pędzić, żeby się wysiurać, nie?
Także trochę cienko, trochę cienko z tymi, że tu nie ma kibla. A tutaj są takie wielkie, wielkie nawiewy są chłodnego powietrza. Takie wielkie nawiewy chłodnego powietrza. Tutaj takie fontanienki. Nic, nic nadzwyczajnego. Nic nadzwyczajnego, a my jesteśmy tutaj. Social pot. Tarik, pociągnij. Idziemy. Nie filmujemy od innych. Idziemy zobaczyć, co tam u nas będziemy robili. To już siedzą i kombinują, i wybierają. Ten już je. To jest makaron.
Tapi tadi dagingnya apa, Mas?
Słodkie buły już wcina.
Dagingnya aku
O.
Ini satu, kemudian di sini satu,
No, nakupiliśmy i teraz będzie przed obiadem słodkie buły. A tutaj jest taka ta i będzie na tym przyjeżdżało chyba. Zobaczymy.
Ibu Mas, aku boleh tukar untuk yang kosongnya dari
Dobra, ja idę tam. O, tu jestem zaraz przy, przy okienku, gdzie wydają.
yang kotaknya, Mas? Kotaknya?
Tu tylko tu, tu wydają z tego okienka i jedzie w tamtą stronę. Będzie całą knajpę objechało, żebym sobie mógł coś znaleźć i wziąć.
You want to take the drink?
Green tea. Green tea. Oni są tam, my sobie my jesteśmy tu. Murti będzie tutaj, Murti będzie tutaj gotowała, także dwie kuchary, Murti, Murti i Tuti będą gotowały. O, już widzicie, już się dzieje. Specia-, specjalne dania już będą sobie wymyślały. A tutaj takie o dziwne rzeczy jeżdżą se. Dobra, zobaczymy, co tam jest. Będziemy, będziemy patrzeć, co tam jest w tych. Dobra, rzut okiem na, na menu. Zobaczymy, co tutaj mają w menu. Bacon. Pamiętajcie, że to wszystko, że tu nie ma świni, nie? Chociaż w koreańskiej. W koreańskiej, ale czekajcie, zobaczymy. Beef, beef, beef. Beef, beef, beef. Wszystko beef, nie, nie ma, nie ma świnki. Bo to jednak jest dla, dla muzułmańskich krajów. Co mamy tutaj? Różnego rodzaju mamy beefy.
I don't know. This is um sweet or no?
Zamówiłem sobie herbatę. Dali mi w plastikach. A?
You want to take sauce?
What so? Dobra, idę coś, bo coś... Trzeba coś... Coś wziąć.
Tutaj mamy takie garlic oil. Tutaj mamy takie sosy różnego rodzaju. Seafood sauce.
Fresh garlic,
Fresh garlic, yes. A little bit. What you...
coriander leaf, coriander leaf,
Hmm? Tutaj mamy takie, o, takie coś. I to możemy ładować. Jest peanut sauce, są różne sosy. Green onion. Green onion, czyli nasza zielona cebulka. Zielona cebulka. Można sobie wziąć troszkę posiekanej zielonej cebulki. No ja sobie wezmę. What is next?
coriander, garlic sauce.
To nie wiem, kolendra. Sui, kolendra. Kolendra, kolendra, kolendra. To jest fresh chili, peanut sauce, kimchi. Kimchi? Is it spicy?
Spice, maybe it's dry.
Is it spicy one? Is it hot? Może weźmiemy trochę kimchi, tylko zobaczymy, czy nie jest spicy. O, taki sos. To jest ten sos orzeszkowy tutaj. Jalapeno. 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 Tajski. Seafood sauce, to już wiecie, garlic oil. Z Tajlandii sos będzie ostry. Sesame oil. Sesame oil. Mala sauce. What is the mala? Barbecue sauce, chili sauce. Pieprz. Pieprz. No tu są przyprawy. Fried garlic. Fried garlic. Fresh garlic, fried garlic. It's for my this one baby. Wezmę sobie trochę pieczonego i świeżego. No i oczywiście sezam. A little bit fresh garlic. No także każdy wie, co bierze, bo ja tutaj się kompletnie nie znam. Kompletnie nie znam, także. Ja mam taką dziwną, bardziej po polsku. Bardziej polską mieszankę.
Mm, so.
No. Tu są takie, takie rybne kulki. Rybne kulki będą pieczone.